A kuku! Robimy następne losowanie.
Aligator.
To zobacz. No i piękna sprawa. Trzymaj. Boisz się aligatora?
No tak, przecież jakie ma zęby i ogólnie.
No ale spójrz na mnie. Ze mną? Aligatora?
No może już nie.
Nie bój się.
<laughs>
Wiesz co, teraz patrzę, gdzie tutaj powinniśmy się udać.
Gdzieś, gdzie jest woda. Na szczęście mokradeł tu nie brakuje. Gad z rodziny aligatorowatych, który zdominował dorzecze Amazonki, to kajman. Zwykle ma około półtora metra długości. Choć zdarzają się i osobniki kajmanów czarnych, mierzące ponad cztery metry. Kajmany mają silne ogony i zęby widoczne nawet przy zamkniętym pysku. Niezłe z nich przyjemniaczki.
Naszym głównym celem dzisiaj jest zobaczyć co?
Krokodyla.
Aligatora!
A jaka jest różnica?
Różnica jest taka, że krokodyle e, mają szer, szersze szczęki, a aligatory są bardziej węższe, są mniejsze też od krokodyla. I krokodyl też żyje w słonej wodzie. Aligator żyje tylko w takich wodach właśnie, jak tutaj widzimy. I to jest jego ulubione, ukochane środowisko, czyli bagno.
Bagno?
W przeciwieństwie do niektórych krokodyli, kajmany mogą żyć tylko w wodzie słodkiej lub lekko zasolonej. Czając się na ofiarę, poruszają jedynie oczami. Aligatory nie tylko pożerają, ale też są pożerane. Tutejsze kajmany, szczególnie młodsze osobniki, mają poza człowiekiem jeszcze jednego wroga – jaguara.
Spójrzmy, teraz powiedziałem, szukamy aligatora. To jest właśnie aligator, który teraz sobie siedzi w wodzie. Ładny, nie?
Bardzo.
Ludzie mówią, że one są niebezpieczne. Wiesz, że tutaj nie było przypadków, kiedy aligator zaatakował człowieka. Były tylko przypadki w momencie, kiedy człowiek próbował złapać aligatora, to wtedy aligator się bronił, ale to jest instynkt zwierzęcy.
Mhm.
I wiesz, co jest ich naturalnym zagrożeniem? My. O, zobacz, Natalka, a dalej mamy wielkiego aligatora.
Obserwuje nas.
Mhm.
A naprawdę się boi ludzi?
Tak, aligatory się boją ludzi, a to z tego względu, że one nas nie jedzą, bo po prostu gdyby nas zjadły, to by zdechły.
Dawid, by nie być gołosłownym, postanowił wymienić z gadem spojrzenia z bliska.
Zobacz, co on robi, on się chowa teraz. Idzie pod wodę lekko. Widzisz, że on się wycofuje, boi się?
Mhm.
Bo on chciał mnie zaatakować, no to w moment by do mnie doszedł. Poszedł już dalej.
Ale prawdziwa przygoda czeka naszych podróżników na łódce.
A więc ruszajmy tam, gdzie są aligatory. Widzisz, jaki kolor ma ta woda? Taki brązowawy, a to się bierze z tego, że jest tutaj w niej dużo roślin.
Eee!
<laughs> Zobacz! Mówiłem? Mamy już tutaj pierwszego.
O!
Widzisz? Piękny, co? Już wiemy, jak je rozpoznać. Czyli widzimy tylko oczy. Nieźle się kamufluje, co? Natalka, tam jest kolejny. Widzisz?
Tak.
Wystaje. Czyli już siódmy nasz.
To jak będziemy widzieć dwadzieścia kajmanów, to musisz się z nimi wykąpać.
Z naliczeniem dwudziestu gadów nie powinno być problemu.
Gdzie?
Statystycznie rzecz biorąc, jest ich tu więcej niż ludzi.
Widziałaś?
Nie.
Tak.
Tak?
Aha.
A, tak, tak.
Dziesiąty. Dziesięć. Gdzie?
jedenaście.
Jedenaście. O, jest kajman. Szesnasty. Zobacz, jaki duży kajman.
Ło.
Kolejny.
siedemnaście.
Siedemnaście.
O, tutaj.
A, jest, kolejny.
osiemnaście.
Osiemnaście. Kajman?
Tak.
Dwadzieścia. No to trzeba się wykąpać, nie?
Jej.
Kajmany są świetnymi i bardzo szybkimi pływakami. Małe kajmaniątka wcinają owady i małe rybki. Duże dodatkowo wciągają niewielkie ssaki. Najbardziej gustują jednak w piraniach. Solidnie dokarmione osobniki mogą wytrzymać bez jedzenia nawet dwa lata. Mając kilka złowionych piranii, nasi podróżnicy spróbują nakarmić kajmany.
Patrz, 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 predator. A!
Proszę.
Ależ zjadł, co? Aligatory były, piranie były, nakarmiliśmy aligatory tak.
Były. Były.
I jeszcze leżą, ale chyba one się nas boją, więc zostawimy je w spokoju i uciekamy dalej.
Większość kajmanów poluje głównie nocą. Choć uwielbiają wodę, jaja składają na lądzie. Matki są bardzo opiekuńcze. Najpierw pilnują jaj, by nie zjadły ich jaszczurki, a potem przez rok albo i dłużej zajmują się maluchami.
I teraz zobacz świat oczami aligatora! Bywaliśmy tam, gdzie aligatory jedliśmy to, co aligatory jedzą i ciągle wokoło nas są aligatory. Słuchajcie, musimy się z wami pożegnać, bo jedziemy w inne miejsce, ale naprawdę przygoda z wami była wspaniała.